A więc siedzieliśmy sobie w kuchni. Krysiak robił herbatę i kawę, której miał nie robić.
No. Którą miałem
Co masz na swoje wytłumaczenie?
To, że mam ochotę na kawę.
O tej godzinie?
Kawę miałem wypić o 5:00.
A jest?
Słyszałem za pół godzinki.
Ale za 28.
Przespałem swoje pół godzinki.
No już dawno, więc kawę powinieneś przespać. Kawa. Drożejący cukier, prawie po 5 zł w Toruniu. No i kiedy tak sobie byliśmy w kuchni, tak?
<laughs> Ciekawa sprawa.
Spojrzeliśmy za okno! A tam takie zajebiste chmurki.
Ty teraz żałuję, że w wieżowcu nie mieszkam.
<laughs>
Stało. Kurde.
I dzwoni telefon. Chyba się ktoś stęsknił.
Teraz tata.
A pod blokiem jakieś chłopaczyska.
Halo. No cześć, tato.
Pozdrawiamy.